Dzień dobry, nazywam się Marcin Kurzawa. W firmie JPIP zajmuję się szeroko pojętym oddymianiem różnego typu budynków. Na dzisiejszej konferencji prezentowałem zagadnienia z doboru kabli dla celów przeciwpożarowych, oddymiania klatek schodowych.
Dzień dobry, ja się nazywam Polonia Mieczyńska i miałam przyjemność opowiedzieć o wymaganiach dla magazynowania odpadów. Na szkoleniu mówiłam tylko o wycinku wymagań, natomiast jest bardzo duży zakres takich przepisów i to mimo tego, że rozporządzenie obowiązuje od 2019 roku, to jest no, cały czas jest jeszcze mało, mało znane, mało analizowane w praktyce. I co jest ważne nie tylko w zakresie tego rozporządzenia, ale w ogóle innych przepisów, mamy jakby takie przypadki szkoleniowe, które są bardzo proste i ładnie nam się wpisują w wymagania przepisów, natomiast w praktyce bardzo często jest tak, że po prostu przepisy nie opisują takich przypadków, które gdzieś faktycznie w praktyce spotykamy i trzeba analizować, jak rozstrzygać właśnie brzmienie takich przepisów w indywidualnych przypadkach. I tym się <laughs> przede wszystkim zajmujemy w naszej pracy. I to wydarzenie to miejsce, gdzie możemy wymieniać właśnie interpretacje poszczególnych przepisów z projektantami, ze strażakami oraz osobami takimi jak radcy prawni czy mecenasi, dlatego to wydarzenie jest bardzo ważne.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Kluj. Na co dzień pracuję w Biurze Inżynierii Pożarowej u pana Jacka Podymy. Zmagamy się z wieloma zagadnieniami pod kątem bezpieczeństwa pożarowego, uzgadniamy projekty, tworzymy ekspertyzy. Ja miałem możliwość opowiedzenia o hydrantach wewnętrznych i tworzenia zbiorników w zbliżeniu do budynku. Wskazałem m.in. zależność parametru M w stosunku do ściany REI, jak znacznie zwiększa to odporność i grubość tej ściany. Mieliśmy okazję się tutaj spotkać z wieloma projektantami, strażakami, osobami zainteresowanymi branżą ochrony przeciwpożarowej, żeby podzielić się tą wiedzą i zapraszamy na kolejne szkolenie już za rok. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry. Starszy brygadier Daniel Kuchowicz, jestem naczelnikiem Wydziału Przeciwdziałania Zagrożeniom Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Na dzisiejszym szkoleniu przedstawiłem wykład pod tytułem Wymagania w zakresie zapewnienia wody do zewnętrznego gaszenia pożaru 5, 10 czy 20 litrów na sekundę. Starałem się omówić wymagania przepisów oraz przedstawić, z jakich źródeł wody można korzystać. Omówiłem również sposób dokumentowania wymaganej wydajności sieci wodociągowych.
I przedstawiłem moją ocenę zapewnienia wody do celów przeciwpożarowych dla jednostek osadniczych i budynków w nich znajdujących się. Dodatkowo starałem się wyjaśnić, jakie obowiązki ma gmina w tym zakresie dla budynków mieszkalnych. Inwestorzy słusznie domagają się zapewnienia wody do celów przeciwpożarowych przez samorząd, czyli gminę.
Trzeci rok z rzędu spotykamy się, Akademia Projektanta jest współorganizatorem szkolenia Ochrona przeciwpożarowa w praktyce projektowej. Bardzo ważne jest, aby spotykać się na takich stacjonarnych szkoleniach i wymieniać swoje poglądy wspólnie razem projektant, rzeczoznawca do spraw przeciwpożarowych, architekt, Państwowa Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna. Tylko jeżeli wszyscy razem wspólnie będziemy rozmawiać o problemach, które są w branży, będziemy starać się poprawić te problemy, wdrożyć jakieś nowe rozwiązania, wtedy możemy zapewnić najlepszą ochronę zarówno ludności, jednostek osadniczych, ale również hal magazynowo-produkcyjnych.
Nazywam się Joanna Maj, jestem radcą prawnym w Kancelarii Prawnej SWK Legal. Dzisiaj miałam przyjemność przedstawić prezentację na temat nowego paragrafu 12 ustęp 11 warunków technicznych. W swojej prezentacji skupiłam się przede wszystkim na aspektach prawnych w stosowaniu tego przepisu, na potencjalnych zagadnieniach problemowych, które w praktyce nam wyjdą po czasie. No i oczywiście też omówiłam bardzo ważny z punktu widzenia projektanta aspekt wyznaczania obszaru oddziaływania obiektu budowlanego, także w kontekście najnowszych zmian w warunkach technicznych, oraz zasygnalizowałam także inne potencjalne zagadnienia problemowe na gruncie tak zwanych peak tower i antresol, w tym także antresol kondygnacji. Wydarzenie oczywiście jak co roku na najwyższym poziomie merytorycznym, także dziękuję i zachęcam do udziału w kolejnych edycjach.
Adam Krasuski, Akademia Pożarnicza. Chciałbym serdecznie podziękować za możliwość udziału w tym tutaj znakomitym przedsięwzięciu. Szczególnie podziękowania chciałbym skierować za to, że organizatorzy wzięli na warsztat właśnie analizę ryzyka. Ja tym zajmuję się dosyć długo i jak gdyby odzewu przez długi czas nie było. Teraz jak gdyby dzięki takim inicjatywom myślę, że to podejście związane z ilościową analizą ryzyka ma większe szanse powodzenia. Jest możliwość dzięki takim inicjatywom dotarcia do większej liczby osób, przekazania im i to, że tutaj właśnie Instytut wspiera takie metodyki, za to właśnie bardzo dziękuję i bardzo się cieszę, że może się to pojawić na agendzie konferencji.
Starszy kapitan Aleksandra Guzik, zastępca naczelnika Wydziału Kontrolno-Rozpoznawczego Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło uczestniczyć po raz trzeci na szkoleniu z zakresu ochrony przeciwpożarowej w praktyce projektowej. W dniu dzisiejszym zostanie omówiony przeze mnie wykład na temat odbiorów częściowych w halach produkcyjno-magazynowych. Myślę, że będzie on wygłoszony z ogromną satysfakcją ze względu na to, że widzę, jaki progres wśród projektantów, rzeczoznawców, prewentystów został zrobiony przez ostatnie lata. Ze względu na to, że 3 lata temu, mówiąc o odbiorach częściowych, przedstawiałam je tak nie do końca w 100% w pozytywnym świetle, z uwagi na to, że te odbiory częściowe nie były realizowane w taki sposób, jakby wszystkie organy tego sobie życzyły. A dzisiaj z perspektywy czasu mogę stwierdzić, że wszyscy się czegoś nauczyliśmy, wszyscy wyciągnęliśmy wnioski i myślę, że to idzie w bardzo dobrym kierunku, gdyż coraz mniej odbiorów częściowych mamy zakończonych jakimś negatywnym stanowiskiem. Zazwyczaj się kończy to pozytywnym stanowiskiem komendanta miejskiego.
Dziękuję jeszcze raz wszystkim i do zobaczenia 19 września 2025 roku. W przyszłym roku tematem będzie bezpieczeństwo pożarowe obiektów istniejących. Chciałbym również zaprosić czy zainteresować Państwa naszym nowym kursem. Dwa poprzednie kursy cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. W tym roku to będzie projektowanie bezpieczeństwa pożarowego budynków produkcyjno-magazynowych z częścią biurowo-socjalną. Pierwsze kursy spotkały się z bardzo dużym zainteresowaniem. Dziękuję i do zobaczenia w przyszłym roku.